W ogóle czemu mam wszystkie taką samą fryzurę? Co się stało?
Nie, to wkurzające jest!
Spokój!
Robak! Spokój! Ja tego nie nagram.
Mnie zainspirował brat. Na pierwszym swoim turnieju zdobył medal i mi się bardzo to spodobało i stwierdziłam, że też chcę mieć medale i od czwartego roku życia mama mnie zaprowadziła na pierwszy trening, no i jakoś tak gram jakoś.
Na to zgrupowanie zaprosiliśmy, powołaliśmy 80 utalentowanych piłkarek z całej Polski. Obóz trwa 7 dni, czyli cały tydzień od niedzieli do niedzieli. Trenujemy 2 razy dziennie, ale letnia akademia przede wszystkim tutaj jest ukierunkowana na grę w ataku i na to najwięcej zwracamy uwagę i na tym się najwięcej skupiamy.
Szerzej, szerzej, nie wszystkie do przodu!
Dziewczyny, wasza trójeczka potem do fizjo.
Dobrze.
Może kartę chciałem.
Boli?
Tak troszeczkę.
Tutaj, o. Tu.
No, o, tutaj, no.
Mamy w takim czymś grubym grać?
Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Nie, trenerka się odkrytym zapachem. Jest bardzo fajna atmosfera, że są dwa treningi dziennie, które są męczące, ale
Fajne.
fajne, tak? Dużo grania jest, można się poznawać z innymi dziewczynami z całej Polski jednak. To jest też coś fajnego.
Mamy mieć przegląd, na jakim poziomie z danego rocznika są piłkarki, tworząc dynamiczną selekcję i ranking piłkarek, które wierzymy, że w przyszłości pojawią się z orzełkiem, z orłem na piersi i będą reprezentowały nasz kraj.
Każdy wie dzisiaj, że w Polsce grają kobiety, co jeszcze 10 lat temu nie do końca było jakby oczywiste.
W tym roku Mistrzostwa Świata we Francji spowodowały nagle inne spojrzenie też na tą europejską piłkę nożną kobiet. Ten boom niewątpliwie sprawia, że kolejne piłkarki z przekonaniem zaczynają chcieć trochę więcej niż do tej pory.
Ja bym chciała grać w reprezentacji Polski, a jak już tak dobrze pójdzie, to chciałabym grać w Paris Saint-Germain.
No ja też.
Ja też.
<laughs> Ja też wiem.
My dopiero utożsamiamy się z tym, że one mogą grać zawodowo, że to może być styl życia.
Ewa Pajor.
Ewa Pajor, no.
Ewa Pajor.
Ola Sikora.
No ale to głównie to jeśli chodzi o moją idolkę, to Ewa Pajor raczej.
Ale no ona.
Tak, najbardziej.
Rozmawialiśmy o Mistrzostwach Świata. Okazało się, że każda z nich obejrzała przynajmniej kilka spotkań. To powoduje, że one utożsamiają się ze sportem, który na co dzień trenują, a dodatkowo znają jakby czołowe piłkarki, światowe piłkarki i to powoduje, że jednak również mentalność się zmienia.
Są to moje idolki i chciałabym iść ich drogą i być takie jak one, albo nawet lepsze.
Nie ma tutaj niczego na pół gwizdka, jak już coś robimy, to na 100%. I ja myślę, że to jest też atut piłki kobiecej i to też trzeba w jakiś sposób eksponować, że jednak walczymy do końca, walczymy na maksa i dla nas nie ma wymówek. To jest na pewno coś, co w jakimś stopniu wyróżnia grające zawodniczki.
Fajnie by było, jakby nam się w ogóle udało zagrać na jakimś
Właśnie, żebyśmy w ogóle.
No.
wyższym poziomie. No, miejmy nadzieję, że nam życie pozwoli na to i nie będziemy mieć żadnych kontuzji.